Wielokrotnie już dostawałem prośbę, żeby przygotować materiał o taśmach L E D taki zupełnie dla laików. Widzicie te taśmy L E D, które ja często u siebie na kanale vlogowym pokazuję. Ostatnio kupuję te, które są bardzo, bardzo jasnymi taśmami L E D. Linkuję Wam w opisie, gdzie ja je kupuję. Przychodzą z Chin. Cena jest wyjątkowo atrakcyjna i przede wszystkim no, testowane u mnie od kilku miesięcy w różnych wariantach i cały czas funkcjonują. Nie wypalają się, niezależnie od tego, na jakim materiale je przyklejam, czy do, na jakichś aluminiowych kątownikach, czy gdzieś na drewnianych szafkach. Nie ma problemu z przegrzewaniem, które mogłoby doprowadzić do uszkodzenia e, tych diod. No, funkcjonują poprawnie, dlatego e, na ten AliExpress mogę Was odesłać, e, bo po prostu działa. Sprzedawców jest tam różnie i wiem, że z tą jakością tych diod na u różnych sprzedawców bywa różnie, bo wiele osób narzekało, że gdzieś tam pokupowało i czasami te diody przestawały po jakimś czasie świecić. No u tego dostawcy przynajmniej te, które ja już kilka takich rolek kupiłem, najczęściej są to rolki po pięć metrów i nie miałem z tym żadnego problemu. Dzisiaj dla totalnych amatorów, tak więc jeżeli ktoś oczekuje, nie wiem, analizy charakterystyk takich diod, no to nie, to nie to miejsce. Dzisiaj jest dla totalnie dla osób, które w ogóle nie mają nic pojęcia o napięciu, o prądzie, o zasilaczach, o diodach. Będę to starał się powiedzieć w kilku najprostszych zdaniach. Pewnie nie będzie to materiał najkrótszy, ale mam nadzieję, że Wam wszystko rozjaśni i wszystko będzie, wszystko będzie jasne. Takie tasiemki diodowe, jak widzicie, różnią się przede wszystkim gęstością tych diod. Tutaj widzicie, że ta gęstość jest stosunkowo niewielka. Zaraz Wam pokażę drugie. Zobaczcie, tu gdzie się na tej dolnej mieszczą trzy diody, to na tej górnej tych diod wchodzi już dwanaście na tej samej odległości, tak więc wiadomo, że ta, gdzie jest gęstsza, będzie świeciła dużo jaśniej i przez to będzie miała również inne zapotrzebowanie na prąd. Same diody do Was przychodzą właśnie w takiej formie, formie nawiniętej na taką jak gdyby szpulę od magnetofonu szpulowego. Tutaj mam wersję, która jest zalana w takiej jak gdyby żywicy, która świeci na kolor ciepły. Jak widzicie, to jest wtedy taśma, która może być montowana gdzieś na zewnątrz. Z drugiej strony takiej taśmy najczęściej jest zainstalowana taśma dwustronna, która pozwala na przyklejenie tej tasiemki LEDowej gdzieś w miejsce, gdzie będzie miała ona pracować. Najczęściej, znaczy najczęściej, no wszystkie w zasadzie te, które ja do tej pory miałem, nie wiem, czy istnieją jakieś taśmy L E D na wyższe napięcie niż dwanaście woltów, ale zawsze jest to przez producenta deklarowane, że jest napięcie zasilania dwanaście woltów. Ten parametr jest dla nas w miarę istotny, ale jeżeli to będzie trzynaście czy czternaście, bo czasami istnieje potrzeba zamontowania w samochodzie, gdzie w momencie, kiedy jest uruchomiony alternator, jest ładowanie, to napięcie tam do czternastu woltów z kawałkiem potrafi skoczyć, to również te diody będą pracowały, myślę, że do piętnastu woltów bezpiecznie i nic się im nie stanie. Niemniej jednak wartość dwanaście woltów również jest wartością taką, którą E, najczęściej dostaniecie zasilacze właśnie z takim przeznaczeniem, przeznaczeniem do diodek L E D. Kolejnym parametrem, o którym musimy powiedzieć, jeszcze zanim przejdziemy do wartości elektrycznych, to jest kolor takich diod. One najczęściej występują w trzech, w trzech jak gdyby kolorach, tak oznaczonych jako kolory. Jest to barwa ciepła, zimna i neutralna. Barwa ciepła to jest taka barwa mocno żółtawa, barwa zimna taka bardziej wpadającą we fioletową, a barwa neutralna po prostu można by nazwać ją białą. Ja najczęściej, jeżeli mam możliwość, to wybieram neutralne. Jeżeli nie ma koloru neutralnego, to biorę najczęściej zimne, z tego względu, że mam ściany w kolorach ciepłych pomalowane i nie chcę, żeby ta żółtość się na siebie nakładała. Tutaj musicie dobrać eksperymentalnie, jeżeli nie chcecie eksperymentować, to polecam neutralne taśmy. Tak jak powiedziałem, taśmy są sprzedawane w rolkach po pięć metrów, ale to oczywiście nie wymaga od nas stosowania taśmy o takiej długości. Jak widzicie tutaj w tym przypadku, czy w przypadku jakichś, tutaj może będzie nawet to lepiej widać, co jakiś czas na takiej tasiemce diodowej widać takie styki, gdzie jest określone plus i minus. I w tym miejscu, gdzie są te styki i gdzie jest ta kreska, możemy taką taśmę za pomocą nożyczek odciąć. Również w przypadku tej drugiej taśmy, tej gęstej, o której mówię, widzicie, że co jakiś czas mamy te kontakty, tak naprawdę co trzy diody możemy taką taśmę skrócić, odciąć. One najczęściej, jeżeli mamy w rolkach, to zasilanie mają wyprowadzone w taki sposób, że nie trzeba nic lutować z dwóch stron. Tutaj też widać, że po drugiej stronie są przewody, czyli jeżeli na przykład potrzebujemy dwa i trzy metry, to możemy po prostu przeciąć taką taśmę na takie dwa kawałki i nie będziemy musieli nic lutować, nic kombinować. Oczywiście e, możemy też ze skrawków, ja tutaj Wam też pokażę, mam taki kawałek e, taśmy diodowej, gdzie, gdzie widać, że jest już dolutowany. Skończyła się, w, bo to jest jeszcze nawet produkcyjnie zrobione, skończył się e, już ten pasek, kolejny pasek został dolutowany i w ten sposób możemy łączyć takie paski. Oczywiście bierzmy pod uwagę, jaki prąd będzie płynął, bo jeżeli byśmy chcieli podłączyć sto kilometrów takich diod, no to wiadomo, że to zasilanie musiałoby być tak dużym prądem, że sam ten, samo to P C B, sama, sama ta, ten element przewodzący by tego nie utrzymał. Do pięciu, do pięciu metrów widzę, że jest ok. Ja tam łączyłem diody w takie do, nawet do siedmiu metrów, te gęste, i było zawsze ok. Kolejnym bardzo istotnym parametrem i bardzo istotną rzeczą jest zasilanie i zaraz teraz powiem trochę może o zasilaniu i o zasilaczach. Przygotowałem sobie tutaj kilka rodzajów zasilaczy. Tu jest mój zasilacz laboratoryjny, na którym będziemy mogli sobie odczytać wartości w momencie, kiedy będziemy zaraz sobie te diody podłączali, testowali pewne rzeczy, o których będę mówił. Jak widzicie, tutaj reguluję sobie napięcie, mam możliwość regulacji prądu, ale zazwyczaj w tego typu zasilaczach już tej możliwości regulacji prądu nie ma. I teraz jest najczęściej zadawane mi pytanie. Jeżeli moje diody biorą dwa ampery, to czy mogę podłączyć zasilacz, który ma pięć, dziesięć, piętnaście czy dwadzieścia amper? I odpowiedź brzmi tak. Oczywiście Nie ma z tym żadnego problemu, po prostu zasilacz nie będzie w pełni obciążony. Nie będę wnikał teraz w to, czy on wtedy będzie pracował najbardziej wydajnie, czy nie najbardziej wydajnie, no bo najczęściej jest tak, że jeżeli mamy zasilacze, które są zasilaczami impulsowymi, no to one powinny być obciążone w osiemdziesięciu procentach, żeby były jak najbardziej wydajne, ale to są, tak jak powiedziałem, już kwestie dla zawodowców. Kupujmy zbliżone, jeżeli potrzebujemy, potrzebujemy zasilać, nie wiem, czteroma amperami, no to kupmy zasilacz pięcioamperowy, a nie kupujmy zasilacza piętnastoamperowego, żeby był niewykorzystany. Również widzicie, że w zależności od tego, jaki zasilacz ma prąd, różni się on wielkością, potrzebuje trochę więcej miejsca. Tutaj mam zasilacz piętnastoamperowy, tu mam zasilacz pięcioamperowy, a tu mam taki jakiś stary zasilaczek, który, który był w jakimś urządzeniu, którego już nie korzystam i tu jest jego, jego prąd jeden i pięć dziesiątych ampera. Mam nadzieję, że zaraz nam tutaj, o, widzicie, jest opisane dwanaście woltów, jeden i pół ampera i to również można zasilić, wykorzystać do zasilania takich diod. Mam tutaj taki fragment tych diod, które Wam linkowałem w opisie, o których będę mówił i ten fragment diod sobie pomierzmy, żebyśmy wiedzieli, jeżeli byśmy chcieli dobrać zasilacz, jak on pracuje. Mnie został tutaj akurat taki kawałek o długości dwa i trzy dziesiąte metra. Podłączam sobie plus do plusa, minus do minusa. Jak widzicie, to się świeci bardzo mocno, może spod kamery to wyniosę i teraz na maksa dam mu możliwość pobierania prądu. Ustawmy te dwanaście woltów i pobiera to dwa i sześć dziesiątych ampera. Patrzcie, w momencie kiedy zmieniam napięcie, czyli jest wyższe napięcie, to mamy coraz wyższy pobór prądu, prawda? Na to też trzeba zwracać uwagę, bo wtedy te diody będą się bardziej grzały. Przy dwunastu woltach optymalnie będzie tak, jak producent sobie zalecił. Ja ustawię może teraz, słuchajcie, te dwanaście woltów, żeby było dla wszystkich wiadomo, bo takie zasilacze najczęściej są dostępne w sprzedaży właśnie dwunastowoltowe. Przy dwunastu woltach mamy pobór dwa i sześćdziesiąt sześć ampera, mamy dwa i trzydzieści trzy metra, czyli około jeden i dwie dziesiąte ampera, nazwijmy jeden i trzy dziesiąte z zapasem jest na metr takich diod. Tak jak powiedziałem, możemy używać tych diod no nie od razu w, takiej, w takim kawałku bardzo długim, tylko możemy użyć krótszy i wtedy potrzebujemy odpowiednio mniej. Tutaj, żeby zasilić całą taką rolkę pięciometrową, potrzebujemy zasilacza no, sześcioamperowego, ale jeżeli potrzebujemy metra, to wystarczy nam chociażby taki zasilaczyk półtora amperowy. Jeszcze raz powtarzam, napięcie ma nam się zgadzać, prąd zawsze większy, najlepiej nieco większy niż ten, który potrzebujemy. Co teraz jest, jak widzicie, tutaj mamy czerwony i czarny, czyli sugeruje nam to, że mamy tu jakąś biegunowość w tych diodach i faktycznie tak jest. Diody są półprzewodnikowe, czyli przewodzą prąd tylko w jednym kierunku.
I zawsze do zasilacza, do zacisku minus, czyli czarnego, podłączamy to, co jest w diodach minus, czyli, czyli czarne, i do zacisku czerwonego plus, to, co jest w diodach zaznaczone na plus. Ale w momencie, kiedy podłączymy na odwrót, słuchajcie, to widzicie, nic się nie dzieje, nie płynie nam żaden prąd, diody są półprzewodnikowe, teraz nie przewodzą, ale w momencie, kiedy podłączymy to poprawnie, to znowu one będą działały. Nie spalą się, nie uszkodzą się, możemy sobie to sprawdzić, wytestować. Co się stanie, słuchajcie, patrzcie, tutaj te diody, które ja teraz podłączę, ten, ten mały kawałeczek, potrzebuje sześćset miliamperów, czyli zero przecinek sześć dziesiątych ampera. Co w momencie, kiedy mu tego prądu, tego prądu damy mniej? O, zobaczcie, dałem teraz sto czterdzieści miliamperów, czyli zero przecinek czternaście ampera, te diody nadal świecą, tylko świecą po prostu słabiej. W momencie, kiedy podkręcam prąd, świecą mocniej. Nie zalecam Wam stosowania zasilacza słabszego niż, niż to, ile diody potrzebują, czyli w tym przypadku potrzebują zero przecinek sześć dziesiątych ampera i minimalny zasilacz, jaki bym zalecał, to by było zero przecinek sześć dziesiątych ampera, najlepiej zero przecinek siedem, a pewnie znajdziecie jeden amperowy, to już wtedy będzie tak na, na pewno bezpieczniej. Użycie zasilacza z mniejszym prądem dostępnym dla nas może spowodować to, że ten zasilacz albo zostanie uszkodzony, może mieć klasyczne zabezpieczenie na przykład bezpiecznikiem, jakieś stare konstrukcje mogą się takie zdarzyć i wtedy już więcej go nie użyjemy. Może mieć zabezpieczenie przeciwko zwarciowe albo przeciwko przeciążeniowe, on się będzie wyłączał, będziemy potem musieli go wyciągnąć z gniazdka, włożyć z powrotem, żeby zaczął działać i na pewno nam takich diod nie zasili, albo opcja optymalna, on będzie przeciążony, będzie się przegrzewał i może doprowadzić do, no, do jakichś złych rzeczy. Tak więc nie przeciążajcie zasilaczy, kupujcie takie, żeby wyci- wyciągnęły te diody. Również istotna kwestia, jeżeli macie zasilacz na przykład wydajny, możecie również takie diody łączyć ze sobą e, razem, równolegle. Czyli je, mamy jeden zasilacz, w moim przypadku jest to zasilacz dziesięcioamperowy, czyli mógłbym naprawdę dużo tych diod zasilić. Łączę czarny z czarnym, czerwony z czerwonym i to wszystko podłączam do zasilacza. Może ja tutaj tak na szybko jeszcze to zainscenizuję. Podłączę na razie te dwa, dwa czerwone do jednego zacisku. O, i zobaczcie, teraz podłączam jeden czarny, drugi czarny, prądy nam się sumują. Jedna, jeden, jedna para, jedna tasiemka diodowa bierze zero przecinek sześć ampera, drugą podłączam i razem biorą jeden trzydzieści. Czyli na przykład jeżeli mamy dwie, dwie, dwie rolki diod, które powiedzmy biorą pięć amper, mamy zasilacz dziesięcioamperowy, to możemy je połączyć równolegle i podłączyć do jednego zasilacza. I zalecam wtedy, już jeżeli połączymy dwa razy po pięć metrów, to nie tutaj lutować, bo oczywiście takie diody można w ten sposób, jak są przecięte, również potem polutować, plus z plusem, minus z minusem, tak jak to jest do tej pory zrobiony. Nie wiem, czy ja tutaj patrzę, tak, plus plusem, minus minusem, wystarczyłoby te diody tutaj polutować i już byśmy przedłużyli taką taśmę diodową. Słuchajcie, jeszcze jedna istotna kwestia. Możecie sobie to zawsze wypróbować, jeżeli macie taki zasilacz, chociażby jak ten. Ja tu mam taki drugi włączony już do gniazdka. Wychodzi mi tu wtyczka. Jeżeli nie wiecie, jaka jest, tutaj mam oznaczone, że jest dwa przecinek osiem ampera, mam duży zapas. Zazwyczaj ten zewnętrzny to jest minusowy. Jeżeli ja tu włożę minusowy do przodu, do, do środka włożę plus, to nam się to zaświeci. Oczywiście jeżeli zrobię na odwrót, to nam się nie zaświeci, ale tak jak powiedziałem, te diody nam się nie uszkodzą, nic nam nie wybuchnie. W przeciwieństwie na przykład do kondensatorów, jeżeli mamy kondensatory elektrolityczne i będziemy podłączali je na odwrót, no to może nam tu doprowadzić do eksplozji. Tutaj tego niebezpieczeństwa nie ma. Możemy sobie sprawdzić, jeżeli nie mamy żadnych urządzeń pomiarowych i nie wiemy, jak to, jak to ma działać. Jak podłączyć takie diody do zasilacza? Jeżeli mamy taki zasilacz dedykowany, to jak widzicie, mamy tutaj takie klasyczne zaciski śrubowe. Są oznaczone u góry, tutaj minusy dwa po tej stronie, plusy dwa po tej stronie, podłączamy. Z drugiej strony mamy dwieście trzydzieści oraz przewód ochronny. Jeżeli mamy miejsce na przewód ochronny, to polecam. Jeżeli mamy takie zasilacze izolowane, tutaj, tutaj też jest na przewód ochronny. No, czasami jest tak, że nie ma miejsca na przewód ochronny. Również na zasilaczach jest deklarowany prąd i moc. Jeżeli by nie było mocy, to oczywiście mamy P, to jest U razy I. Jeżeli byśmy mieli tylko napisaną, że to jest moc sześćdziesiąt watów, dzielimy to przez dwanaście woltów i wychodzi nam, że to jest pięć amper. I tak podobnie na tym zasilaczu też jest zadeklarowane, że jest to zasilacz piętnastoamperowy. Jeżeli chcemy wiedzieć, jaka jest jego moc, no to mnożymy piętnaście razy dwanaście i wtedy nam wychodzi moc w watach. Do podłączenia takich zasilaczy, jeżeli nie mamy zacisków śrubowych, tylko używamy takiego zasilacza, możemy po prostu odciąć tą wtyczkę no, za tym dławikiem. Na przykład odetniemy, odizolujemy i do tego możemy sobie użyć na przykład czegoś takiego jak kostki, które tylko i wyłącznie będziemy małym śrubokręcikiem obsługiwali, czy większym, takie większe kostki. Możemy kupować całe takie zestawy kostek i, i wtedy sobie odcinać tyle, ile potrzebujemy. Mamy również takie złączki, o których też już Wam wielokrotnie mówiłem, Wago, i też w prosty sposób wystarczy połączyć plusy zasilacza z plusami diod, minusy zasilacza z minusami diod. Jeżeli łączymy tylko jedną taśmę z zasilaczem, to nam takie podwójne wystarczą. Jeżeli na przykład potrzebujemy do jednego zasilacza podłączyć cztery paski diod, no to możemy użyć takiego i też wszystkie minusy do jednego i wszystkie plusy do e, drugiego. Opcji dużo jest takich, że nie musimy koniecznie lutować, możemy sobie to w taki sposób e, zrealizować. Może jeszcze szybkie dwa zdania odnośnie pomiarów. Jeżeli byśmy chcieli dokonać pomiaru prądu, na przykład jakie zużywa zużywają nasze diody. Możemy do tego użyć jakiegoś multimetra. Też w ostatnim, jednym z ostatnich odcinków pokazywałem taki tani multimetr z marketu, z Lidla, tam o nim mówiłem. Używamy do tego, no bo zakładam, że zasilacz znamy, jeżeli byśmy chcieli zmierzyć napięcie zasilacza, to podłączamy go do zacisku do pomiaru napięcia, przestawiamy sobie zakres na pomiar napięcia i w tym momencie no, będziemy mieli możliwość sprawdzenia tego zasilacza. No, w przypadku moim to jest, widzicie, że to jest dwanaście woltów, ale mogę sobie jeszcze podłączyć. Plus do plusa, minus do minusa również tak jest, ale jeżeli na odwrót byśmy podłączyli, to takie urządzenia pomiarowe są zabezpieczone. Będzie po prostu tylko sygnalizacja, że żeśmy pomylili, pomylili biegunowość. Zresztą też w ten sposób możemy sobie biegunowość sprawdzić. No, na zasilaczu mamy dwanaście przecinek zero, tutaj widzimy, że jest dwanaście przecinek zero dziewięćdziesiąt pięć tysięcznych wolta, czyli no, ta, takie napięcie jak nas interesuje. Pomiar prądu wygląda nieco inaczej, bo nie mierzymy go w sposób taki równoległy, tylko będziemy urządzenie pomiarowe włączali szeregowo, czyli łączymy sobie, może ja najpierw przełączę, bo to jest też istotne. Pomiar prądu zazwyczaj na osobnym złączu i przełączamy zawsze na największy zakres, czyli na zakres amperowy, nie miliamperowy, nie mikroamperowy, tylko na zakres amperowy, tak żeby urządzenia nie uszkodzić. Również też na urządzeniu macie napisane, do jakiego maksymalnego prądu on pracuje, tak więc możecie się też spodziewać, jaki macie zasilacz, z jakim prądem i jakie mniej więcej macie diody. W momencie, kiedy bym na przykład użył ten piętnastoamperowy zasilacz i miałbym odbiór piętnastoamperowy, czyli na przykład trzy rolki takich diod, które dużo biorą, no to wtedy bym uszkodził no, prawdopodobnie tylko zabezpieczenie, jeżeli by wszystko zadziałało tak, jak powinno zadziałać. Tak więc też rozwagę tutaj zalecam. Najczęściej, no, no jeżeli macie zasilacz do dziesięciu amperów, to nie ma niebezpieczeństwa, bo raczej tutaj się nic wydarzyć nie powinno. Jeżeli diody jedną rolkę chcecie zmierzyć, jak u Was to wygląda, to również nie powinno być problemu. I teraz sam pomiar jak, jak wygląda. Do jednego z zacisków, do jednego z zacisków zasilacza podłączacie zacisk swojego miernika i teraz po drugiej stronie, tu gdzie macie jeden zacisk z zasilacza, ciach, i jeden, zasi-, za, za, jeden zacisk z miernika, czyli włączacie go po prostu w obwód szeregowo. Macie odczyt prądu i widzicie, tutaj macie zero przecinek pięćset osiemdziesiąt osiem ampera i mniej więcej no, podobne zero przecinek pięćset dziewięćdziesiąt, podobnie macie odczyt na zasilaczu, tak więc no, w prosty sposób możecie zweryfikować na przykład, ile odcinek jednometrowy, czy ten ile odcinek, ten, który wy chcecie, będzie pobierał prądu. I tak jak powiedziałem, jeżeli by się okazało, że macie zasilacz o prądzie dopuszczalnym zero przecinek sześć ampera, może się okazać, że te diody potrzebują więcej, tak więc jeżeli ten odczyt będzie niższy od tej mocy, którą daje zasilacz, tego prądu, który daje zasilacz, to znaczy, że wtedy mamy faktycznie odczyt tego, ile te diody potrzebują prądu do pracy. Oczywiście im tych diod jest rzadziej, tak jak w tym przypadku, to patrzcie, tutaj ta cała rolka pięciometrowa będzie pewnie pobierała mniej prądu niż jeden metr tych diod, które są wysoko, wysoko gęste. I patrzcie, przy napięciu dwunastu woltów cała rolka pięciometrowa pobiera zaledwie jeden amper. I tutaj taki, taki malutki zasilaczek by do tego o, wystarczył. A rolka z tymi diodami dużo gęściej umiejscowionymi bierze sześć razy tyle prądu, co te diody, czyli bierze, będzie brała około sześć amper w momencie, kiedy byśmy całą rolkę zasilili. Tak więc myślę, że tę, tą, tą kwestię, jeśli chodzi o prądy, macie dość dobrze wytłumaczoną. Przechodzę teraz do ostatniej kwestii, a mianowicie do instalacji. Jak mówiłem na początku, z jednej strony no, macie zainstalowane elementy, z drugiej strony macie taśmę dwustronną. Zdejmujecie tą taśmę niebieską, zostaje taśma biała i, tą, i te diody możecie gdzieś przykleić. Ja, tak jak powiedziałem, instalowałem je na szafkach drewnianych i funkcjonują bez najmniejszego problemu, ale często ja przynajmniej też instaluję na takim kątowniku aluminiowym. To jest kątownik jeden na pół centymetra. Taki kątownik najpierw do szafki przymocowuję za pomocą taśmy dwustronnej. To jest dość mocne połączenie, u mnie zrealizowane w, w kilku projektach i działa, nie odpada, nic się z tym nie dzieje, nie trzeba żadnych otworów wiercić, nic tu kombinować, czyli po prostu taką taśmę naklejam tu na zewnątrz i potem przyklejam ten kątownik gdzieś do mebla. Następnie wklejam tutaj te diody, tak żeby, żeby one po prostu były od frontu zamaskowane, żeby no nie były dla nas widoczne. Chociażby jak teraz podniosę kamerę, to tutaj u siebie mam zrobione w ten sposób, widzicie, że jest ten taki kątownik diodowy, tam są diody włożone, jeszcze to są diody starego typu kupione, no one świecą od dziesięciu lat u mnie, no może nie ciągle, tylko w momencie, kiedy gdzieś tu siedzę u siebie i te diody nadal funkcjonują. Mamy również na rynku dostępne różnego rodzaju profile, to też jest kolejny profil, gdzie możemy w środek sobie wstawić na przykład taki pasek diodowy i z dwóch stron on będzie jak gdyby zablokowany przed tym, żeby, nie wiem, kogoś nie oślepiać. No to w zależności od, od inwencji. Są na rynku dostępne, ja nigdy nie stosowałem, ale widziałem na Allegro paski, które są dedykowane właśnie do takich, do takich diod. Różne paski na przykład już z odpowiednimi przesłonami plastikowymi, które jeszcze dodatkowo to światło rozpraszają, są kątowe, że można gdzieś w rogach. Tak więc jeżeli poszukacie e, takich profili do taśm L E D, no wpiszcie sobie profile do taśm L E D na Allegro, to myślę, że całe mnóstwo tego e, znajdziecie.
Tak więc reasumując, najważniejsza rzecz to mieć zasilacz o odpowiedniej mocy, o odpowiednim prądzie. Wiadomo, napięcie dwunastowoltowe i tego się trzymajmy. Jeżeli prąd macie, to prąd musi być większy lub równy temu prądowi, którą, które potrzebują diody. Jeszcze raz powtarzam, jeżeli mamy jednoamperowe zapotrzebowanie, jeden metr diod, to bierzemy co najmniej jednoamperowy zasilacz o prądzie jednego, jednego ampera. Może być to zasilacz, który daje nam dwa, trzy, pięć, dziesięć, sto czy tysiąc amper, to nie ma znaczenia, ale nie może to być zasilacz, który daje nam pół ampera. To jest najważniejsza kwestia. Jeśli chodzi o biegunowość, to też łatwo sobie z tym poradzicie. Mam nadzieję, że powiedziałem o wszystkim. Jakbym o czymś zapomniał, czy czegoś by nie był, coś by nie było jasne, to zachęcam do komentowania. Zachęcam Was również do podzielenia się własnymi doświadczeniami. Może macie jakieś swoje chałupnicze metody odnośnie instalacji takich diod L E D. To myślę, że inni też będą zainteresowani. Zachęcam tradycyjnie również do oceny filmu, do subskrypcji kanału, jak i do odwiedzania strony testhub kropka p l.